Kościół świętego Wojciecha i Stanisława, zwany Farą, to najstarsza świątynia w Rzeszowie. Stare dokumenty mówią, że już w tysiąc trzysta sześćdziesiątym roku istniał w tym miejscu drewniany kościół, który spłonął podczas wielkiego pożaru. Początków obecnej murowanej budowli należy szukać w piętnastym wieku. Wtedy został odbudowany. Z tego okresu pochodzi najstarsza część, prezbiterium. W tysiąc sześćset dwudziestym pierwszym roku świątynię znów zniszczył pożar, ale dzięki funduszom Mikołaja z Pytka-Ligęzy już w dwa lata później zostaje odbudowana. W tysiąc siedemset pięćdziesiątym czwartym roku przebudowano nawę główną, dobudowano dwie boczne, a całości nadano wystrój barokowy. Wystrój pochodzi głównie z osiemnastego wieku. Imponujący jest ołtarz główny, postawiony na wysokim cokole z kolumnami i bogatym zwieńczeniem. Na nim obraz nieznanego malarza przedstawiający ukrzyżowanego Chrystusa. W części górnej obrazy świętego Stanisława i Wojciecha z tego samego okresu. Bogato rzeźbione i złocone są także ołtarze boczne. Warto zwrócić uwagę na rokokową ambonę z pierwszej połowy osiemnastego wieku.
Przy kościele wznosi się wieża z siedemnastego wieku, a na niej dzwonnica, również utrzymana w barokowym stylu. Przy remoncie elewacji odkryto piętnastowieczne mury kościoła. Widać dobrze zachowane cegły z tamtego okresu. Fasada będzie gotowa na wiosnę.